Szanowni Państwo, spotykamy się po raz kolejny przed Szpitalem Wojewódzkim w Łomży, szpitalem imieniem kardynała Stefana Wyszyńskiego, by zaapelować do władz województwa, do pana wojewody Bohdana Paszkowskiego, do pana marszałka Artura Kosickiego, do Ministerstwa Zdrowia, do pana ministra Szumowskiego o to, by ten szpital wrócił do szpitala ogólnodostępnego. Słyszymy po raz kolejny, że kolejne oddziały będą uruchamiane. Niestety siedem oddziałów zostaje dalej przeznaczonych tylko dla osób z kowidem. Są ze mną tutaj osoby, które odpowiedziały na mój apel w mediach społecznościowych, bo osoby, które ko- korzystają chociażby ze stacji dializ, co drugi dzień jeżdżą po całym województwie, nie tylko w województwie podlaskim, ale też jadą do województwa mazowieckiego, do województwa warmińsko-mazurskiego, żeby poddać się dializie. To jest rzecz niezrozumiała dla wszystkich. Zainwestował zarząd województwa i poprzedni, obecny duże pieniądze, żeby to wyposażenie w sprzęt było jak najlepsze, żeby ten sprzęt był jak najnowocześniejszy. Dzisiaj widzimy, że te oddziały, gdzie pacjenci mogliby dojechać do innych jednostek, zostają odblokowane, natomiast dla tych pacjentów, którym ten dojazd jest bardzo utrudniony, muszą właśnie jeździć po innych miastach. Proszę sobie wyobrazić, jak słyszę od pacjentów, że dializa trwa około pięciu dojazd chociażby to kolejne dwie trzy godziny. Pacjenci są zbierani z różnych miejsc na ten wspólny organizowany transport, czyli około dziesięć do jedenastu godzin co drugi dzień muszą poświęcić na to, żeby poddać się dializie. Ale też kolejne oddziały, o których mówimy. Oddział neurologiczny, ginekologiczno-położniczy, noworodkowy. To wszystko są oddziały, z których chcą korzystać pacjenci, nie ci, którzy są chorzy na kowida, tylko ci, którzy potrzebują na co dzień takiego zaopiekowania się. Dobrze, że te przychodnie zostały odblokowane. Dzisiaj mam nadzieję, że to też informacja o tym, że ta konferencja będzie się tutaj odbywać. To wczoraj, w dniu wczorajszym, już w sobotę, w piątek pojawiły się informacje, że Odblokowywanie oddziałów przyspieszy. Apeluję do pana wojewody, by tą decyzję zmienił. Słyszymy o tym, że jeśli taka decyzja zapadnie, że szpital będzie tylko przeznaczony, te poszczególne oddziały dla pacjentów z koronawirusem, to przez rok czasu ta stacja dializ może tutaj nie działać, być wyłączona dla covidowców. Trzeba zrozumieć tych ludzi, którzy na co dzień korzystają. To jest około osiemdziesięciu osób. Natomiast no też widzimy, że tych pacjentów nie było z koronawirusem, bo z informacji, które udało mi się pozyskać, nie było żadnej osoby z koronawirusem dializowanej. Tak samo na tych innych oddziałach, dlatego też zgłaszam interwencję poselską do pana wojewody, zawieram też w niej pytanie, co, co od ilu pacjentów właśnie było hospitalizowanych w ciągu tego czasu, jak to wygląda na dzień dzisiejszy i oczekuję zmiany decyzji, podejmowania decyzji racjonalnych. To nikt inny jak politycy opcji rządzącej, ale też i osoby, które powołują na poszczególne stanowiska, zapowiadały, że będą konsultować ze społeczeństwem decyzje. Dzisiaj widzimy, że tych konsultacji brakuje. Nie ma informacji, informacje, które pozyskujemy z mediów, pojawiają się dopiero, kiedy decyzje zostały już podjęte. Naprawdę trzeba słuchać mieszkańców. To jest trzysta dwadzieścia tysięcy mieszkańców subregionu łomżyńskiego, którzy zostali wyłączeni spod opieki oddziałów specjalistycznych. Dzisiaj trafiają pacjenci tutaj, stąd są przekierowywani do Zambrowa, do Kolna, do Grajewa, do Białegostoku, do Ostrołęki. W Ostrołęce też przecież szpital przyjmuje pacjentów z kowidem. Udało jednak tam się władzom e, wojewódzkim wyznaczyć ten szpital tak, by oprócz tego, że pomaga osobom z koronawirusem, przyjmuje pacjentów, którzy chorują na różne choroby, schorzenia, wymagają czy szybkiej pomocy, czy dłuższej hospitalizacji. Nie wiem, być może ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos, powiedzieć. Jest tu kilka osób, które od początku angażują się, zbierały podpisy pod petycją, zbierały się tutaj pod szpitalem, by zaprotestować w tym miejscu przeciwko tym złym decyzjom. Wiemy, że był to trudny czas i w związku z tymi przepisami ograniczającymi naszą aktywność wiele rzeczy nie mogło się tu odbyć, ale dzisiaj, kiedy tylko ta informacja się pojawiła, też kolejne osoby zgłaszają ten problem, chcą dzisiaj przyjść i wyrazić swoje zdanie. Bardzo proszę.
Dzień dobry.
Dziękuję.
Y, Nazywam się Czesława Sizankiewicz y, i reprezentuję grupę, która jeździ do Suwałk Można powiedzieć najdalej. Jest to dla nas po prostu już bardzo męczące. Trzeci miesiąc, co tydzień po dziewięćset kilometrów w jedną, w drugą stronę. Mało tego, to są dializy nocne. W związku z tym ja wracam do domu średnio tak pomiędzy pierwszą a drugą w nocy. No a są jeszcze grupy, które wracają rano, ponieważ zaczynają dializy o dwudziestej czwartej w Suwałkach, kończą o godzinie czwartej rano, więc przyjeżdżają do domu na szóstą. Powiem tak, że od trzech miesięcy mamy y, życie postawione na głowie. Źle śpimy, bo po prostu jeżeli nawet przyjedziemy o tej y, pół do drugiej w nocy, to jest bardzo ciężko usnąć. <laughs> Człowiek dalej po prostu jeszcze jedzie y, i, i dalej wszystko to przeżywa, bo to jest długo. Jak, także mówię, wycieczki są fajne, ja uwielbiam wycieczki krajoznawczo-turystyczne, ale nie wtedy, kiedy y, trzeba ratować życie, kiedy człowiek jest przemęczony, kiedy wszystko boli. Y, takich y, ludzi jak ja w samych Suwałkach jest prawie dwadzieścia, bo to są chyba trzy grupy. No a y, wcale nie jest lepiej tym, którzy jeżdżą do Białegostoku, do y, y, Krajewa, do Ełku, do y, Ostrołęki, można powiedzieć, mają najbliżej, ale to mimo wszystko jest po prostu bardzo ciężkie. Także bardzo proszę w imieniu wszystkich y, dializowanych, aby y, pochyli się, podchyli się, pochylić się nad naszym losem y, i przywrócić nam naszą stację dializ w Łomży, bo tutaj naprawdę sprzęt jest y, bardzo dobry. Y, Panie pielęgniarki tak samo są bardzo uprzejme, personel po prostu dba o nas. My nie mamy nic przeciwko personelowi w Suwałkach, bo tam naprawdę się o nas troszczą. Problemem są dojazdy, bo to jest po prostu bardzo daleko. Także zwracam się jeszcze raz. Bardzo proszę o przywrócenie nam naszej stacji dializ w Łomży.